Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór, już jest ciemno.
Dobry wieczór. Konrad Dulkowski z Warszawy, Rafał Gaweł z Oslo. I na początek kolejna ciekawa informacja dotycząca Norwegii.
Znaczy, zobaczymy, czy ciekawa.
Chyba tak. To jest coś, co bardzo się podoba Polakom, którzy lubią podróżować tutaj z namiotem. Coś, co tutaj w Norwegii określamy jako allemannsretten, to jest prawo, które mówi, że człowiek jest integralną częścią przyrody i ma prawo do tego, żeby korzystać z natury. I to oznacza, że każda osoba, która przyjeżdża do Norwegii, ma prawo rozbić namiot w każdym miejscu tego kraju, z wyjątkiem ścisłych rezerwatów przyrody. Więc w przeciwieństwie do Polski możecie Państwo spokojnie biwakować dosłownie w każdym miejscu, w górach, nad morzem, w lesie, przy drodze, bezpłatnie zupełnie. Jest tylko jeden warunek. Trzeba to miejsce zostawić po sobie w takim dokładnie stanie, w jakim tam przyjechaliśmy. Podobnie jest tutaj, ma się sprawa z dostępem do wody. Dostęp do wody jest swobodny, przynależy każdemu obywatelowi i nawet jeżeli ktoś ma prywatną działkę z dostępem do wody, to mamy prawo przez tą działkę przejść albo wykąpać się w tym miejscu, ponieważ dostęp do wody jest prawem wszystkich ludzi. Jest też bardzo
Dobrze, ciekaw jestem, jak to wygląda w praktyce, bo w Polsce też niby jest dostęp do wody, każdy powinien mieć do linii brzegowej. Linii brzegowej nie można sobie wydzielić, musi być tam 1,5 czy 2 metry wolnego miejsca. Natomiast no, przepisy swoje, praktyka swoje i właściwie w tej chwili mnie bardzo to smuci, że jeżdżąc na przykład na Suwalszczyznę, gdzieś nad jeziora, wiele z tych dostępów do jezior jest po prostu pozagradzanych i tyle.
W Norwegii jest bardzo wysoka świadomość prawna, więc ludzie o tym wiedzą, że mają dostęp i korzystają z tego.
Teren prywatny.
Natomiast jeszcze jedna mała podpowiedź. W Norwegii jest świetna sieć schronisk. Przy czym schroniska w Norwegii, niezależnie czy są w wysokich górach, czy są w lasach, zazwyczaj są bez obsługi. Jest kilka takich, które mają obsługę stałą. Natomiast zazwyczaj jest tak, że po wykupieniu takiej karty członkowskiej do takiej sieci, tam chyba jest 400 takich schronisk, domów w górach, w lasach, nad morzem, dostajemy klucz, który pasuje do wszystkich tych 400 schronisk i po prostu wykupując taki abonament roczny, jeździmy sobie po całej Norwegii, mieszkając w przepięknych miejscach. One często są puste. Ja byłem w takich miejscach czasami przez 2, przez 3 tygodnie, nikt tam inny nie przyjeżdża, bo w Norwegii w ogóle jest mało, mało ludzi. Świetny pomysł na wakacje, na to, żeby sobie podróżować za niewielkie pieniądze.
No dobrze, to o przyjemnych rzeczach porozmawialiśmy, teraz o mniej przyjemnych, chociaż ja wiem.
Chociaż nie wiem, ja myślę, że to jest bardzo przyjemne. Dzisiaj wielu osobom chyba twarz się uśmiechnęła. <laughs> Mam takie wrażenie.
No, Wojciech Olszański skazany kolejnym wyrokiem, to już jest któryś jego wyrok, a tych wyroków będzie dużo, dużo więcej. Tym razem przez Sąd Rejonowy w Sosnowcu został skazany za znieważenie, za wyzywanie obrzydliwymi, wulgarnymi słowami, zaatakowanie, grożenie dyrektorce.
Zaatakowanie.
Dyrektorka, właściwie to wicedyrektorka Zespołu Kształcenia Ustawicznego w Sosnowcu, Anna Kowalska, ona podaje swoje nazwisko. Ja dzisiaj z nią rozmawiałem przez telefon, zadzwoniła, mówiła, że bardzo dziękuję za wsparcie jej w trakcie tego procesu, za to, że namówiliśmy ją w ogóle na to, żeby złożyła to zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. No i właśnie, i zadeklarowała, że Wojciech Olszański ma jej zgodnie z wyrokiem sądu zapłacić 2000 zł zadośćuczynienia. Ona powiedziała, że ona nie chce ani grosza od tego człowieka i że całe pieniądze wpłaci na ośrodek. Będziemy mogli wtedy, obiecałem jej, że wtedy oficjalnie poinformujemy, że Wojciech Olszański finansuje ściganie kamratów.
I tak się stanie. Zresztą tak samo zrobiliśmy swego czasu z pieniędzmi, które dostaliśmy ze sprawy wygranej z posłem Andruszkiewiczem. Nie wiem, czy Państwo przypominacie sobie taką postać dosyć nieprzyjemną, oślizgłą, człowieka, który był prezesem Młodzieży Wszechpolskiej, a następnie stał się ambasadorem PiS-u w Polsce. W tej chwili jest prowadzone przeciwko niemu śledztwo dotyczące fałszowania przepisów wyborczych, podpisów na listach wyborczych. Natomiast pan Andruszkiewicz też przegrał z nami sprawę i wtedy pamiętam, że chwilę wcześniej nawoływał do tego, żeby krzywdzić osoby homoseksualne, więc my przeznaczyliśmy całą kwotę, którą od niego wygraliśmy na ściganie właśnie osób, które prześladowały gejów i lesbijki.
Tak jest. Natomiast wracając do Olszańskiego, Olszański usłyszał wyrok 10 miesięcy ograniczenia wolności i w tym czasie będzie musiał pracować po 20, po 30 chyba godzin miesięcznie
Jeden dzień w tygodniu.
na cele społeczne.
To jest mniej więcej jeden dzień w tygodniu, który będzie musiał poświęcić, ale ja chciałbym przypomnieć Państwu, że to nie jest jego pierwszy wyrok, tylko to jest jego piąty wyrok, tak? Wcześniej tak,
Przestałem chyba liczyć w pewnym momencie.
wcześniejsze trzy wyroki również zakończyły się skazaniami na prace społeczne i na ograniczenie wolności, a to oznacza, że Wojciech Olszański niedługo będzie musiał praktycznie przez cały tydzień pracować społecznie i zamiatać ulicę i to jest chyba najlepszy środek wychowawczy, jaki można sobie wyobrazić. Natomiast pamiętajmy ciągle o tym piątym wyroku, w którym Olszański został skazany na prawie 2 lata, na rok i 8 miesięcy bezwzględnego pozbawienia wolności. I tutaj czekamy cały czas na decyzję, tam wyrok już zapadł, on jest nieprawomocny, Olszański złożył apelację. Czekamy na postanowienie sądu apelacyjnego w Gdańsku. To bardzo długo już trwa, bardzo długo ta sprawa jest w referacie sędziego Noskowicza. Mamy nadzieję, że niedługo zostanie wydany wyrok i Olszański będzie mógł trafić do zakładu karnego.
No wracając do tej sprawy z Sosnowca, ja przypominam sobie to, co mówił podczas mowy końcowej Wojciech Olszański. To była bardzo długa, ponad godzinna mowa końcowa, w której mieszał wszystko ze wszystkim, stwierdzał, że on właściwie jest, no tak jak dzisiaj stwierdził, że ten wyrok jest polityczny i tak dalej. I opowiadał niestworzone historie.
Współczuję pani poszkodowanej, współczuję bardzo, bo stanęła po stronie szubrawców, bandytów, gangsterów, opowiedziała się za preparatem, za który twórcy tego preparatu mogą dostać w Stanach Zjednoczonych po 500 i 600 lat więzienia. Bo tam już nie ma żartów. W Polsce lekarz w szpitalu na Solcu, który zamordował moją żonę, dostał za moją żonę 4,5 tysiąca złotych, a pan w kostnicy otworzył lodówkę, tam leżało 20 trupów, mówi: nie bój się, oni ci nic nie zrobią. Ci na górze zwariowali. Oni mają pensji po 70, po 100 tysięcy miesięcznie. Oni chcą wszystkich zabić, wszystkich chcą wyszczepić.
No właśnie, jakaś opowieść, kolejna teoria spiskowa dotycząca, już w tej chwili już twierdzi, że no, lekarz zabił za pieniądze jego żonę. No, ciekaw jestem.
Ale już twierdzi w tej chwili, że jego żona zginęła na COVID, co jest kompletną bzdurą.
Żona pana Olszańskiego zginęła, zmarła, dlatego że chorowała na cukrzycę i wpadła w śpiączkę cukrzycową po zjedzeniu dużej ilości słodkich rzeczy w niekontrolowany sposób. Olszański wezwał karetkę dosyć późno, bo ta śpiączka już się rozwinęła i niestety 5% osób z takiej śpiączki statystycznie nie wychodzi ze śpiączki cukrzycowej. Umiera. I tak się stało niestety też z panią Agnieszką Fatygą. Bardzo nam z tego powodu przykro, bo była to utalentowana piosenkarka, utalentowana pianistka i chyba dobry człowiek. No nie mamy żadnych informacji o tym, żeby...
No niestety na razie będzie zapamiętywana jako żona Wojciecha Olszańskiego. No, nie zasłużyła sobie na to. Natomiast sam Olszański jeszcze podczas mowy końcowej mówił, że on nawet by chciał przeprosić panią Annę Kowalską, czyli dyrektorkę szkoły, którą znieważył i zwyzywał.
Wybuchła wojna na Ukrainie, siedziałem w kryminale, Wysoki Sądzie, w areszcie śledczym za swoją działalność polityczną. Tak też postrzegam również zgłoszenie mojej osoby przez panią poszkodowaną do tego procesu. Jestem pewny, że została na nią wywarta jakaś większa lub mniejsza presja, z czego dowodzę ten fakt, że jeszcze jedno. Na ostatnim procesie, Wysoki Sądzie, wzbudziło się we mnie poczucie przeproszenia człowieka, przeproszenia kobiety, że postawiłem ją swoim zachowaniem w tę niekomfortową sytuację. Na pewno dla niej niemiłą i nieprzyjemną, ale nie mogłem tego zrobić, Wysoki Sądzie. Nie mogłem tego zrobić, bo widziałem kobietę, widzę człowieka, jestem mężczyzną, mam 63 lata. Chcę wstać i powiedzieć, chciałem panią przeprosić, ale nie mogę. Wie sąd dlaczego? Dlatego, że ta pani skazała mnie na śmierć, nazywając mnie nazistą.
No, bardzo trafnie, moim zdaniem. Znaczy, można oczywiście zastanawiać się, na ile rzeczywiście tak zgodnie z definicją jest nazistą Wojciech Olszański. Natomiast no, to, co opowiada ta jego niezdrowa fascynacja Hitlerem, to wyśpiewywanie o kryształowej nocy i tak dalej, kojarzą się jednoznacznie.
Konrad, to nie chodzi o... Ale to nie chodzi tylko o... Konrad, jeżeli ktoś popiera w teorie faszystowskie, jeżeli ktoś mówi, że że chce wprowadzenia narodowego socjalizmu w Polsce, jeżeli ktoś mówi o tym, że oczekuje kryształowej nocy, że chce mordowania Żydów, jeśli ktoś puszcza piosenki gloryfikujące nazistów i obozy koncentracyjne, jeśli ktoś pokazuje zdjęcia, film z zabijaniem małej żydowskiej dziewczynki strzałem przez hitlerowców w tył głowy, a następnie klaszcze w dłonie i śmieje się i dowcipkuje z tego, to jak go można nazwać, jak nie neonazistą? Przecież on nawołuje do kryształowej nocy, nawołuje do mordowania Żydów. Proszę.
Nie, wiem, dlatego po prostu podkreśliłem jedynie, że no, może to się nie do końca zgadzać z taką z definicją, no, gdyby spytać politologa, kim jest nazista i czy Olszański dokładnie nazistowską ideologię wyznaje, to nie, u niego to jest konglomerat najróżniejszych, najdziwniejsze połączenia, dlatego no, to, że jest prorosyjskim faszystą, to jest jedno.
No, z czego
Natomiast ja chciałbym tylko o czymś innym. Olszański, który jeszcze podczas mowy końcowej tak właśnie gładkimi słowami, okrągłymi zdaniami starał się przypodobać sądowi, mówił o tym, że chciałby nawet przeprosić. Tuż po wyjściu dzisiaj z tego z sali sądowej już się zaczęła awantura na korytarzu. On tam wykrzykiwał do pokrzywdzonej, że jest brzydką babą, a do jej obrońcy, do jej przedstawiciela prawnego krzyczał paszą won.
Jesteś! Do kawiarenki! Tak jest! Kochani, bardzo piękne uzasadnienie wyroku.
Wstrzymajcie tu emocje.
Bardzo piękne.
Przepraszam, przepraszam. Przepraszam.
Powiem tak.
To jest to. A żeby było jeszcze, to jeszcze jeden fragment Państwu puszczę, co tam się działo dalej na tym korytarzu, gdzie był Olszański w otoczeniu starszych osób, które przyjechały tam za nim, nie przymierzając za księdzem Rydzykiem.
Choćbym ciemną szedł doliną, zła się nie ulęknę, nie odpuszczę skurwysynom, przed Żydem nie klęknę. Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć! Śmierć! Śmierć!
I tutaj mają Państwo dużego pecha, dlatego że to nagranie zostało zabezpieczone i już zostało przesłane do prokuratury rejonowej Sosnowiec Południe. Myśmy wskazali tutaj, że po pierwsze Olszański nawołuje do waśni na tle narodowościowym, sugerując, że Żydzi to taka grupa osób, która chce, żeby Polacy byli wobec nich ulegli.
i żeby przed nimi klękali. To jest typowe nawoływanie do nienawiści ze względu na pochodzenie i narodowość. Po drugie, Olszański w tym krótkim fragmencie zdefiniował wroga, czyli Żyda jako skurwysyna, jako wroga, z którym trzeba walczyć, a następnie razem z bandą swoich wyznawców wykrzykiwał i razem z Osadowskim wykrzykiwał śmierć wrogom ojczyzny, czyli przed chwilą śmierć tym Żydom, tym wrogom, których zdefiniował jako Żydów. To jest bardzo poważne przestępstwo. To jest przestępstwo z artykułu 119 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 126a Kodeksu Karnego i za to tylko my będziemy domagać się ścigania Wojciecha Olszańskiego, Marcina Osadowskiego, który to nagrał i upublicznił, oraz wszystkich tych osób, które były widoczne na nagraniu, a ich twarzyczki świetnie się nagrały i mamy to zabezpieczone. Także kolejny proces w Sosnowcu to jest tylko kwestia czasu.
Tak jest. Natomiast, bo wielokrotnie Olszański z Osadowskim stwierdzali w swojej narracji, że oni po prostu krytykowali, oni nic takiego złego nie powiedzieli, no to ja chciałbym przypomnieć, od czego to się wszystko zaczęło, od jakich skandalicznych zachowań dwóch dorosłych mężczyzn.
Osobę kompetentną, jak pani pracuje w sekretariacie, jest niekompetentna, to proszę zbierać truskawki w Norwegii. Będzie pani kompetentna.
To proszę mi nie ubliżać.
A ja pani ubliżam? Zbieranie truskawek w Norwegii jest obraźliwe dla pani?
Dobrze, proszę pana, proszę zadzwonić później.
To pani powiedziała, że pani jest niekompetentna.
Do widzenia.
Co pani tam robi, jak pani jest niekompetentna?
O, pani jest naprawdę niekompetentna, bo potrafi słuchawki odłożyć.
Widzicie? Ludzie, ona jest niekompetentna, ale kurwiszcze pensję bierze za swoją niekompetencję. Pierdolone. Dzwonię jeszcze raz.
Słucham?
Dzień dobry, kłaniam się. Moje nazwisko Marcin Sadowski, dzwonię z Niezależnej Polskiej Telewizji. Z kim mam przyjemność?
Wicedyrektor Technikum Ekonomicznego nr 1 Kowal.
Dzień dobry, pani Anno. Pani Anno, mamy takie zgłoszenie, że uczniowie nie mogą wziąć u was udziału w egzaminie dzisiaj, ponieważ nie są zaszczepieni. Czy z waszej strony padło takie zarządzenie?
Ja już panu mówię, w sobotę dostałam od wychowawczyni klasy czwartej informację, że jest uczennica z pozytywnym wynikiem testu na koronawirusa. Według procedur informuję o zaistniałej sytuacji Sanepid.
Mhm.
Pani z Sanepidu zaleciła mi zmienić formę nauczania w tej klasie od poniedziałku na nauczanie zdalne.
Ale to było zalecenie czy procedura? Ktoś pani przekazał konkretną procedurę na piśmie?
Ja tu nie jestem osobą decyzyjną. Ja panu podam numer telefonu
Jest pani osobą
Pani jest
do pani
decyzyjną.
wicedyrektorem.
dyrektor centrum.
Przed chwilą dowiedziałem się, że pani dyrektor nie...
Jest pani osobą, że to pani podała. Pani dyrektor mówi, że to jest pani decyzja, nie pani dyrektor.
Pani dyrektor, przed chwilą się dowiedziałem, że jest na egzaminie i nie podejdzie.
Dziękuję, do widzenia.
Ale za co pani dziękuję? Jakie do widzenia?
<laughs> Pistki. <laughs> Pistki kształcą nasze dzieci. Pizdule, kurwa, posklejane.
Przecież to nawet nie ma...
Ja pierdolę, to mózgu nie ma. Dziękuję, do widzenia. Ale zaraz, stosunek się nie odbył. Za co dziękujesz? Ruchania nie było. Pani z sanepidu zaleciła. Jaka pani z sanepidu zaleciła? I oto żyjemy w gównie. W gównie! Zakudły tę kurwę ze szkoły i kurwa do kibla ją!
No właśnie, ja polecam sobie przypominać, bo Olszański ma, jako zawodowy aktor, potrafi uwodzić i pokazywać się z jak najlepszej strony, to wystarczy sobie przypomnieć, jak on się w rzeczy, jego prawdziwą twarz.
A ja bardzo gratuluję pani dyrektor odwagi cywilnej, zdecydowania i determinacji, bo chyba trudno znaleźć lepszy sposób na to, jak pokazać młodzieży, czym jest odwaga cywilna i w jaki sposób się załatwia takich chłystków jak Olszański. Bo to jest chłystek, to jest prymitywny neonazista, aktorzyna marny, który postanowił sobie odegrać rolę życia, nawołując do nienawiści wobec Żydów, wobec Polaków, przyjmując jakąś taką służalczą rolę w stosunku do Rosjan. No nie wiem, czy Państwo wiecie, ale Olszański publicznie, mamy takie nagranie, spotkał się z ambasadorem rosyjskim i tam cały w pokłonach mało nie dygnął przed nim i pochwalał zbrodniarzy, którzy mordowali polskich oficerów w Katyniu. To jest tego typu człowiek. To jest człowiek o takim właśnie przymiotach moralnych. Także bardzo dziękujemy pani dyrektor. Świetna postawa i dzisiaj pani właśnie udowodniła, jak można takiego załatwić taką osobę.
Pani Anno, to my bardzo dziękujemy.
A teraz przejdziemy do następnego kamrata, też lidera kamractwa, który ostatnio zaczął się wypierać w ogóle, że jest kamratem. To bardzo ciekawe, najwyraźniej gdzieś go chyba wstyd ruszył. Mówimy tutaj o panu Rostankowskim, Mirosławie Rostankowskim. To jest taki człowiek, który jeszcze niedawno pokazywał się, jak Olszański trafił do więzienia, to on zajął przez pewien czas miejsce Olszańskiego i razem z nim siadał na kanapie, robili razem live'y. Mirosław Rostankowski, miłośnik Putina, wielbiciel Łukaszenki, bardzo często jeździ do Mińska, tam się składa kwiaty w imieniu wszystkich Polaków pod różnymi pomnikami. Człowiek, który jest przestępcą, człowiek, który został skazany za nękanie jednego z urzędników państwowych. Człowiek, który niedawno został skazany razem z własnym synem, którego zdeprawował i wciągnął w ten przestępczy proceder za atak na polskiego policjanta. No i człowiek, który dzisiaj trafił do sądu jako oskarżony i na sali sądowej musiał usiąść po prawej stronie i być na ławie, siedzieć na ławie oskarżonych i patrzeć na Konrada Dulkowskiego, który go oskarżał.
Tak, Mirosław Rostankowski pojawił się dzisiaj w sądzie razem ze swoimi kolegami z kamractwa. Przyszło kilka osób, między innymi przyjechał aż z Białegostoku niejaki Jacek Porosa, czyli szef takiego portaliku.
Przestępca.
Tak, przestępca skazany za antysemickie wypowiedzi, którego kolejna sprawa toczy się przed Sądem Okręgowym w Warszawie, a kolejne w Białymstoku i tak dalej.
A kolejne kilka toczy się w prokuraturze.
Ale może darujmy sobie Porosę. Natomiast Rostankowski, dzisiejsza rozprawa to jest proces mojego prywatnego aktu oskarżenia po tym, jak Mirosław Rostankowski opowiadał publicznie obrzydliwości na mój temat. Naprawdę oskarżał mnie o najgorsze zbrodnie, o przestępstwa, o naprawdę paskudne. Nie chcę tego mówić dokładnie, o czym on mówił, natomiast pomijając te wszystkie jego znieważające określenia, to po prostu pomawiał mnie o różnego rodzaju właściwości, które nie mają najmniejszego oparcia w prawdzie. Złożyłem ten akt oskarżenia przeciwko niemu. To było zresztą jeden z punktów tego aktu oskarżenia, jest zachowanie Mirosława Rostankowskiego w tym samym sądzie, na korytarzu sądowym, gdzie biegał za mną z kamerą, znieważał mnie, opowiadał po prostu niestworzone historie.
A jeśli Państwo chcecie wiedzieć, kim jest Mirosław Rostankowski, to ja podam przykład jego działalności. To jest człowiek, który pojechał na obchody rocznicy mordu w Jedwabnem i tam biegał z flagą, na której znajdowały się swastyki. To jest właśnie tego typu człowiek.
No, oni będą tłumaczyli, że to nie są swastyki. No one są, że to jest zupełnie nowy znaczek, prawda?
Tak.
Te dwie swastyki skrzyżowane ze sobą, to nie są tak naprawdę swastyki. No ale niech im tam będzie. W każdym razie dzisiaj Mirosław Rostankowski miał szansę na to, na pojednanie przed sądem, bo taki jest tryb prowadzenia tych rozpraw, procesów z prywatnego aktu oskarżenia, że najpierw sąd namawia na pojednanie. Zapytał mnie najpierw, sędzia zapytała mnie, czy zgadzam się. Powiedziałem, że Wysoki Sądzie, tak naprawdę nie widzę szans tutaj na jakiekolwiek pojednanie, dlatego że chwilę temu na korytarzu sądowym oskarżony po raz kolejny mnie znieważał. Na co Rostankowski odpowiedział, że absolutnie on niczego takiego nie mówił, on mówił tylko, jak ja odszedłem. No tylko, że to, że stałem 3 metry dalej, to dokładnie słyszałem i zresztą chyba taki był cel jego wypowiedzi, kiedy mnie tam znieważał. W każdym razie do żadnego pojednania nie doszło. 8 marca rozpoczyna się proces i mam nadzieję, że Mirosław Rostankowski poniesie konsekwencje swoich czynów. Ach, jeszcze jedno. Zapytany o to, czy on zgadza się na jakieś rozwiązanie polubowne, on odpowiedział, że tak, pod warunkiem, że to ja go przeproszę. To jest
Czyli <laughs> sprawca żąda od pokrzywdzonego, żeby go przeprosił. Proszę Państwa, kończąc dzisiejszy program, my chcemy powiedzieć, że mamy rozpracowane środowisko kamratów. To są faszyści, neonaziści, miłośnicy Putina, ludzie, których działania są w 100% antypolskie. I zarówno Konrad, jak i ja mamy wśród swoich przodków osoby, które walczyły, które należały do AK. Mamy takie wrażenie, że kontynuujemy tą chwalebną historię naszych dziadków. Mój dziadek działał w Warszawie, Konrada dziadek działał na Suwalszczyźnie. Zdaje się, że twój dziadek nawet ma pomnik, prawda, postawiony.
no, nawet dwa pomniki, żeby było w Puszczy Augustowskiej, dlatego że niedawno udało się odnaleźć w ogóle miejsce, w którym on zginął tam w obławie hitlerowskiej. No i było otwarcie jakby nowego, znaczy odsłonięcie nowego pomnika w tym miejscu przy pomocy niesamowitego zaangażowania dyrektora muzeum w Augustowie. On odnalazł jeszcze jakichś żyjących daleko, na przykład w Australii, tych członków tego oddziału, którym przewodził mój dziadek, właściwie to brat mojej babci. Natomiast, no i zresztą można na pewno, jeżeli każdy sobie wpisze tam Julian Wierzbicki, to znajdzie informację o nim. To i kiedy będzie sprawa Olszańskiego z Ewą Esz? Właśnie szukam, bo nie mogę sobie przypomnieć, gdzie to, kiedy, ale jakoś niedługo.
Niedługo, niedługo. Natomiast wracając do tego wątku, mamy rozpracowane w kamractwo i będziemy tych faszystów jednego po drugim stawiać przed sądem. Niedługo będzie proces Kurzei. Marek Majcher ma już 27 procesów, które są w całej Polsce, jest poszukiwany listem gończym. Rostankowski dwukrotnie skazany. I będziemy po kolei wyciągać kolejnych. Niedawno złożyliśmy właśnie zawiadomienie w sprawie pewnego pana Michała Kosińskiego, to jest kamrat z Bydgoszczy. Zawiadomienie. No i oczywiście Piotr Rybak. W stosunku do tego pana to my składamy zawiadomienia praktycznie raz w tygodniu, także za chwilę trafi do zakładu karnego.
Miejmy taką nadzieję. Razem ze swoimi kamratami. I na dzisiaj to tyle. Dziękujemy Państwu bardzo i do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia i do usłyszenia.